Rozdział drugi. Modlitwy świętych w Starym Testamencie, ciąg dalszy. Biskup Lambert i Wainwright byli na wielkiej misji w Osaka w Japonii. Pewnego dnia dostali rozkaz z góry, że nie może być już więcej w mieście prowadzonych żadnych spotkań przez protestantów. Lambert i Wainwright robili wszystko, co mogli, lecz urzędnicy byli uparci i bezlitośni. Wtedy udali się do pokoju modlitwy. Gdy nadszedł czas kolacji, japońska dziewczynka przyszła zawołać ich na posiłek. Ale gdy weszła do pokoju, odczuła moc potężnej modlitwy. Pani Lambert przyszła zobaczyć, co się tam stało i również doświadczyła tej samej mocy. Później wszyscy wstali i poszli do sali misyjnej, następnie ją otworzyli i rozpoczęli spotkanie. Bóg poruszył na zgromadzeniu dwóch synów urzędników miejskich, którzy przyszli do ołtarza i zostali zbawieni. Następnego ranka jeden z urzędników przyszedł do misji i powiedział: spotykajcie się dalej, nie będziecie zatrzymywani. Dziennik Osaka ukazał się za szybą samochodu, mówiąc: chrześcijański Bóg przyszedł do miasta ostatniej nocy. Wielebny H C Morrison. Jonasz, mąż, którego modlitwa w brzuchu ryby przynosi nam kolejny przykład tych zacnych starotestamentowych mężów, którzy byli oddani modlitwie. Ten mąż Jonasz, prorok Pana, był uciekinierem. Uciekał od Boga i miejsca, gdzie miał wykonać swoje zadanie. Był wysłany na misję, by ostrzec zdeprawowaną Niniwę i głośno wołać przeciwko niej, ponieważ sam Bóg powiedział, gdyż jej nieprawość doszła do mnie. Ale Jonasz poprzez strach lub inny bodziec odmówił posłuszeństwa Bogu i wszedł na pokład statku płynącego do Tarszyszu, uciekając przed Bogiem. Wydaje się, że przeoczył fakt, że ten sam Bóg, który wysłał go na tą ostrzegającą misję, miał na niego skierowane swoje oczy, kiedy ten ukrywał się na pokładzie tego statku. Powstała burza, gdy statek był w drodze do Tarszyszu i załoga postanowiła wyrzucić Jonasza poza burtę, aby przebłagać Boga oraz uniknąć rozbicia łodzi i wszystkich na pokładzie. Ale był tam Bóg, który był z Jonaszem od początku. Nakazał on wielkiej rybie, by połknęła Jonasza, chcąc go zatrzymać i udaremnić jego plan ucieczki z posterunku, gdzie miał wyznaczone zadanie, jednocześnie ratując go ostatecznie wykonać Bożą wolę. To był właśnie Jonasz, który był w brzuchu ryby i będąc w wielkich tarapatach przechodził przez dziwne doświadczenie. Wzywał Boga, który słyszał go przez cały czas i sprawił, że ryba zwymiotowała proroka na suchy ląd. Jaka możliwa siła mogłaby go uratować przed tym strasznym miejscem? Wydawał się być bez żadnej nadziei, jak gdyby zgubiony w głębi krainy umarłych, niemal jak człowiek martwy i potępiony. Ale się modlił. Co innego mógłby robić? I to jest właśnie to, co miał w zwyczaju, będąc w kłopotach. Wzywałem Pana w mojej niedoli i odpowiedział mi. Z głębi krainy umarłych wołałem o pomoc i wysłuchał mojego głosu.
Wtedy Pan wydał rozkaz rybie i ta zwymiotowała Jonasza na suchy ląd. Podobnie jak i inni, przystępując do modlitwy, uczynił ślub. Powiedział: lecz ja pragnę Ci złożyć ofiarę z głośnym dziękczynieniem, spełnię co ślubowałem, u Pana jest wybawienie. Modlitwa była potężną siłą, która wyrwała Jonasza z krainy umarłych. Modlitwa, potężna modlitwa zachowała go aż do końca. Modlitwa poruszyła Boga, by uratować niewiernego Jonasza, mimo iż zgrzeszył, uciekając od swojego zadania, i Bóg nie mógł odrzucić jego prośby. Nic nie jest zbyt trudne dla modlitwy, ponieważ nic nie jest zbyt trudne dla Boga. Odpowiedź na modlitwę Jonasza w brzuchu ryby jest cudownym, typowo starotestamentowym wskazaniem na moc zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa. Nasz Pan postawił swoją pieczęć prawdy na modlitwie Jonasza i na jego wskrzeszeniu. Nie ma nic bardziej oczywistego niż to, że w tych wszystkich przypadkach to Bóg w swój cudowny sposób udzielał ratunku. Nie ma nic prostszego niż to, że modlitwa za każdym razem musiała mieć do czynienia bezpośrednio z samym Bogiem. I nic nie jest tu tak wyraźne jak fakt, iż jedyną wartością modlitwy jest to, że słyszy i odpowiada na nią Bóg. Starotestamentowi święci mocno w to wierzyli. To wyróżnia się przez całe ich życie. Byli oni przede wszystkim mężami modlitwy. Jak bardzo potrzebujemy nauczyć się sztuki modlitwy, tej najprostszej ze wszystkich sztuk, najpotężniejszej ze wszystkich sił i będącej cały czas w niebezpieczeństwie zapomnienia i zdeprawowania. Im bardziej oddalamy się od dziecięcego sposobu modlitwy, tym bardziej oddalamy się od sztuki prawdziwej modlitwy. Nasze wszystkie szkoły, nasi wszyscy nauczyciele nie nauczyli nas modlić się. Ludzie w czasach Starego Testamentu dobrze się modlili, ponieważ byli prostymi ludźmi i żyli w prostych czasach. Byli jak dzieci, żyli w dziecięcych czasach i mieli dziecięcą wiarę. Przywołując starotestamentowych świętych, możemy zobaczyć ich nawyk modlitwy. W żadnym wypadku nie możemy pominąć tu Dawida, człowieka, który był wybitnym mężem modlitwy. Modlitwa była jego nawykiem. Słyszymy, jak mówi: wieczór i rano i w południe modlić się i z trzaskiem wołać będę, aż wysłucha głos mój. To, że psalmista modlił się ze słodyczą, nie było czymś dziwnym. On znał drogę do Boga i często odnajdywał ją właśnie w modlitwie. Dlatego to nic dziwnego, że słyszymy jego tak drogocenne i przejmujące wezwanie. Przyjdźcie, padnijmy przed Nim i złóżmy Mu pokłon, uklęknijmy przed Panem i Stwórcą naszym. On znał Boga jako tego jedynego, który może odpowiedzieć na modlitwę.
Ty wysłuchujesz modlitwy, do Ciebie przychodzi wszelki człowiek. Kiedy Bóg ugodził dziecko, które urodziła Batszeba, ponieważ Dawid przez swój straszny grzech dał okazję do szyderstwa wrogom Boga, odnajdujemy Dawida przez tydzień oddanego modlitwie, proszącego Boga o życie dziecka. Ten jego życiowy zwyczaj został utrzymany w tym wielkim, nagłym wydarzeniu w jego domu. Fakt, że Bóg odmówił jego prośbie, w ogóle nie wpłynął na kwestię zwyczaju modlitwy Dawida. Mimo że nie otrzymał tego, o co prosił, jego wiara w Boga nie została naruszona w najmniejszym stopniu. Bóg nie przywrócił życia jego chłopcu, jednak później dał mu innego syna, Salomona. A ten ostatni syn był prawdopodobnie dla niego większym błogosławieństwem niż ten, o którego się modlił. W ścisłym związku z tym okresem modlitwy Dawida musimy zwrócić uwagę na jego pokutną modlitwę, kiedy prorok Natan odkrył z rozkazu Boga jego dwa wielkie grzechy: cudzołóstwo i morderstwo. Dawid natychmiast uznał swoją niegodziwość, mówiąc do Natana: zgrzeszyłem. Jak głęboki smutek przeżywał z powodu swojego grzechu, serce i duch Dawida zostało złamane. Jak wielki wyraził smutek, dobrze ukazuje Psalm pięćdziesiąty pierwszy, gdzie wyznaje swoje winy. W psalmie przewodzi głęboka skrucha i modlitwa. Dawid wiedział, gdzie znaleźć przebaczającego grzechy Boga. Dlatego to wszystko, że został przyjęty z powrotem i miał radość ze zbawienia, zostało mu przywrócone ze względu na gorliwą, szczerą i pokutną modlitwę. W ten sposób wszyscy grzesznicy są doprowadzeni do łaski Bożej, a co za tym idzie, mogą znaleźć przebaczenie oraz nowe serce. Cała Księga Psalmów wynosi modlitwę na piedestał i możemy obserwować, jak jest nią napełniona. Jest to księga pełna oddania. Na tej sławetnej liście mężów, którzy się modlili w czasach starotestamentowych, nie możemy pominąć Salomona. Jakkolwiek popełnił błędy, lecz nie zapomniał o Bogu, który wysłuchuje modlitwy, i nie zaprzestał szukać Boga w modlitwie. Choć ten mądry człowiek odszedł od Boga w późniejszych latach swojego życia, a jego słońce życia skryło się pod chmurą, znajdujemy go modlącego się na początku panowania. Salomon poszedł do Gibeonu, by złożyć ofiarę, której ceremonia była zawsze ściśle połączona z modlitwą. I gdy tam był, Pan ukazał się Salomonowi w nocnym widzeniu, mówiąc do niego: proś, co ci mam dać. Ciąg dalszy tej historii pokazuje, z jakiego materiału został zbudowany charakter Salomona. Jaka była jego prośba. Teraz tedy, Panie Boże mój, Ty ustanowiłeś królem Twego sługę w miejsce Dawida, mojego ojca. Ja zaś jestem jeszcze bardzo młody i nie wiem, jak należy postępować. A Twój sługa jest pośród Twojego ludu, który wybrałeś, ludu licznego, który trudno dokładnie zliczyć z powodu wielkiej jego ilości.
Daj przeto Twemu słudze serce rozumne, aby umiał sądzić Twój lud, rozróżniać między dobrem i złem. Inaczej bowiem któż potrafi sądzić ten Twój ogromny lud? Czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, że ta Boża odpowiedź była rezultatem tak wielkiej modlitwy? I podobało się to Panu, że Salomon prosił o taką rzecz, to też rzekł Bóg do niego: dlatego, że o taką rzecz prosiłeś, a nie prosiłeś dla siebie ani o długie życie, ani nie prosiłeś dla siebie o bogactwo, ani nie prosiłeś o śmierć dla twoich wrogów, lecz prosiłeś o rozum, aby umieć być posłusznym prawu. Przeto uczynię zgodnie z twoim życzeniem. Oto daję ci serce mądre i rozumne, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą, takiego jak ty również po tobie nie będzie. Oprócz tego daję ci to, o co nie prosiłeś, a więc bogactwo, jak też sławę, tak iż takiego jak ty męża nie będzie między królami po wszystkie dni twoje. A jeżeli chodzić będziesz moimi drogami, przestrzegając moich ustaw i przykazań, jak chodził Dawid, twój ojciec, przedłużę twoje dni. Jaka to była modlitwa, z jakim uniżeniem i prostotą powiedział: jestem jeszcze młody. Tak sprecyzował prośbę o jedną rzecz, której potrzebował. I zobaczmy, o ile daleko więcej dostał niż prosił. Weźmy tą niezwykłą modlitwę na poświęcenie świątyni. Być może jest to najdłuższa modlitwa zapisana w Słowie Bożym. Jak wyczerpująca, konkretna i żywa jest ta modlitwa. Salomon nie mógłby pozwolić, by postawić fundamenty domu Bożego bez modlitwy. I Bóg wysłuchał jego wołania, tak jak i wcześniej wysłuchał. A gdy dokończył Salomon modlitwy, wtedy ogień zstąpił z nieba i pożarł całopalenie i inne ofiary, a chwała Pańska napełniła on dom. W ten sposób Bóg pokazał, że przyjął ten dom uwielbienia i modlącego się króla. Ta lista starotestamentowych świętych oddanych modlitwie rośnie, gdy tylko w nią wglądamy. Jest zbyt długa, by spisać każdego. Ale imię Izajasza, wielkiego proroka Ewangelii, oraz Jeremiasza, płaczącego proroka, nie może zostać pominięte. Moglibyśmy dodać i innych, ale ich imiona wystarczą i nimi właśnie zamkniemy listę. Niech uważni czytelnicy, czytając Stary Testament, mają kwestię modlitwy na uwadze, a zobaczą, jak wielkie miejsce zajmowała modlitwa w umysłach i życiu tych mężów żyjących we wczesnych dniach.